Cześć wszystkim, z tej strony Janka. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na spotkanie z bardzo fajną ogrodową roślinką. To jest podagrycznik zwyczajny. Bardzo go lubię, jest bardzo smaczny i chciałam przedstawić dzisiaj jeden sposób, jak można go wykorzystać kulinarnie. Łatwo go rozpoznać, ogrodnicy wiedzą, o czym mówię. Myślę, że nie darzą go ciepłymi uczuciami, a mam nadzieję, że dzisiaj to zmienię. To są młode listki. Proszę. Przepiękne listeczki. I co ciekawe jest w tej roślince, ona ma trójkątną łodygę. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie widać. Musicie uwierzyć mi na słowo. Sprawdźcie to najlepiej. Podagrycznik jest bardzo fajnym sposobem na urozmaicenie naszej diety oraz na oczyszczanie organizmu, ponieważ bardzo fajnie oczyszcza wątrobę, zwiększa nam przemianę materii, ma bardzo dużo witamin, ma bardzo dużo witaminy C, ma nawet tytan, co jest ciekawe. Fajnie reguluje nam właśnie tą przemianę materii. On należy do rodziny selerowatych. Jak jest starszy, to jego łodygi są bardziej mięsiste, właśnie tak jak seler naciowy. Troszeczkę rzeczywiście przypominają w smaku. Kiedyś Słowianie kisili te łodygi. Robili z łodyg podagrycznika w kiszonki. Bardzo fajnie przez całą zimę można je przechować, one są wtedy jeszcze twarde i naprawdę ciekawy, ciekawy dodatek do zimowych obiadów. Ja dzisiaj chciałabym przedstawić Wam pastę na chleb z podagrycznika. Bardzo ją lubię, jest bardzo, bardzo fajna. Mam miskę podagrycznika zerwana dzisiaj. Do tego potrzebujemy słonecznik, pyski słonecznika łuskane, namoczone przez noc. I każdemu polecam, aby taki słonecznik, aby w ogóle nasiona czy orzechy przed spożyciem wymoczyć, bo wtedy pozbywamy się inhibitorów wzrostu, które nam utrudniają trawienie. Jeżeli wymoczymy nasiona i orzechy, to takie właśnie nasiona i orzechy są łatwiej przyswajalne, substancje z tego są łatwiej przyswajalne i łatwiejsze w trawieniu dla nas. Do wszystkiego, ach, przecież ja to schowałam do lodówki, zaraz wyciągnę.
Do wszystkiego dodałam jeszcze płatki nieaktywne drożdżowe, ząbek czosnku, dodałam jeszcze sól, pieprz, no i dla dekoracji trochę pierwiosnka i stokrotki. Taka pasta jest kremowa. No i oczywiście oliwa z oliwek, jakiś olej musi być. Ja dodałam trochę oliwy z oliwek i trochę oleju słonecznikowego. Pokażę Wam konsystencję. Naprawdę bardzo przyjemna. I dodałam też dużo wody, bo ja nie bardzo lubię, jak jest takie tłuste. Ale można z tego zrobić bardzo ciekawe pesto. I pesto też polecam, czyli już bez wody. Oliwa, słonecznik, podagrycznik, ząbek czosnku i przyprawy. To może stać około tygodnia w lodówce. Jest fantastyczny, bardzo smaczny i od razu prozdrowotny. Jest przeciwzapalny, jest przeciwbakteryjny, podnosi naszą odporność. Bardzo ciekawy jest. Można też użyć go jako herbatkę, czyli jak ususzymy jako herbatkę, albo możemy też używać jako przyprawy. Ja najczęściej stosuję świeży podagrycznik. Po pierwsze do zup. Fajnie zmienia jej smak, dosyć ciekawie. Jest bardzo fajny, taki łagodny. I w sokach, bardzo lubię w sokach. Najczęściej stosuję do soku pomarańczowego. Nie zmienia mi to bardzo smaku, bo uwielbiam pomarańcze i wolałabym, żeby ta pomarańcza dominowała. Podagrycznik świetnie się sprawdza, nie dość, że mamy dużo chlorofilu, czyli dawkę tą energii, tlenu do komórek, to jeszcze niesamowitą bombę witaminową. A do tego możemy sobie do surówki dodać na świeżo. Najlepiej te młode listki, tak? Bo one są delikatne, fajne w smaku, a później on już jest taki troszeczkę twardszy, łykowaty i nie będzie aż tak bardzo smaczny i przyjemny. Jeżeli chodzi... Ach, tutaj jeszcze chciałam, bo niewiele osób korzysta. Jak macie w ogródkach pierwiosnek lekarski, ja akurat dzisiaj dałam to jako ozdobę, ale pamiętajcie, że to jest też fantastyczne ziele. Jest przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwzapalne, ściągające i wykrztuśne. Herbatka z pierwiosnka fantastycznie działa na kaszel, na wszelkie nieżyty górnych dróg oddechowych. Ona rozrzedza wydzielinę, ułatwiając wyjście. Naprawdę pierwiosnek jest fantastycznym ziółkiem, a zaraz zniknie, więc trzeba korzystać.
Więc taką pastę trzymamy około tygodnia, potem niestety już nie będzie do spożycia, więc trzeba się spieszyć. I też pamiętajmy, że jeżeli mamy dużo słonecznika, dużo oliwy, to to jest ciężkie, <laughs> to nie jest dietetyczne danie, ale za to bardzo, bardzo zdrowe. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten podagrycznik teraz nie będzie jawił się Wam jako natarczywy gość w Waszych ogrodach, tylko jako kochany podagrycznik, który chce Wam dać troszkę zdrowia od siebie. Dzisiaj na tyle. Do następnego razu. Zapraszam. Na razie, cześć.